Siemaneczko, z tej strony Andrzej z kanału Urbex. Dziś będziemy nagrywać opuszczony szpital w Mysłowicach. Wraz ze mną dzisiaj jest Adam z kanału Adamek.
Cześć.
Od razu mówimy na wstępie, ten materiał kręcimy z dwóch powodów. Pierwsze, żeby nagrać materiał na YouTube'a. I z drugi powód jest taki, iż tam jest ochrona. Byliśmy przed chwilą, żeby się po prostu zapytać, gdyż no piszę na bramie jak byk, teren prywatny i tak dalej.
Masz
No, no masz w tym, w saszetce, nie? W torbie. No i po prostu wiecie, no, ten film jest też wprowadzony po to, że jakby była na przykład policja albo coś, bo ogółem jest taki problem, że tam za drzwiami jest taki jakby niemiecki owczarek.
On taki głos psa, owczarka.
I on sobie tutaj szczeka i to jest właśnie największy minus całego tego budynku, bo jak Adam wiesz, jak on tu wleci, to
No co, no zawsze się temu dopiero latarkę wezmę.
będzie zabawa. Wow. O, powiem wam, że no budynek przewielki. Adam, budynek wielki.
No. Wiem. German tak Google Maps. Po tym jak skopiowałem koordynaty. Łochowie, patrz na to. Ej, Rafał. Dobra, ja już zaczynam.
Poczekaj chwilę, Adam.
O, chłopie, nie chciałbym tu spać.
Poczekaj chwilę. Potrzymaj na chwilę. Już chyba wiem, czemu to się nazywa niedokończony szpital.
Czemu?
Bo wygląda jakby był w terenie budowy. Gdzie? No to tak.
No, żadnych robotów tu nie ma.
No właśnie nie ma, jest tylko pies.
Pies to nie robot.
Ale szybszy. Nie nagrywaj, Adam, nie nagrywaj mi tam tak w ten sposób, bo mi zniszczysz telefon, cię zabije.
No i nie chciałbyś tu chłopie wpaść.
Adam.
A nagrać tylko to ujęcie.
Czekaj, bo
Nie? Przerwa.
dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie, bo musiałem uruchomić sobie taką, wiecie, czołóweczkę małą.
Siemaneczko, jestem Adam z kanału Adamek, dzisiaj sobie niedokończony szpital na Mysłowicach. Od razu przy windzie.
No. I dlaczego nie mam?
Która trochę idzie do piwnicy.
Dobra, czekajcie, jeszcze na chwilę się, na chwilę zatrzymam. Dobra, już, po, już wróciłem.
I
To będę serio tylko sekunda.
ten budynek jest serio dupny.
O, wielki właśnie, nie? O, do mnie, bez przekleństw, pamiętam.
Muszę od tej części. Nagrywałem ten filmik z dwóch powodów, tego, że jest fajny, znaleźliśmy go na urbex kropka p l oraz tego, że tam, jak są okna, jest ochroniarz z pieskiem.
Tak. Bo na urbex kropka p l beta.
Z głosem na wzór owczarka niemieckiego.
Niestety. Dlaczego nie mógł sobie kupić, nie wiem, małego radlerka? Albo tak jak ja mam piwka.
No, fajna dziura. Fajne schody.
O! O, fajne schody.
Ale patrz, gdzie jesteśmy. Tu są drzwi żelazne.
Nie pomogłem.
Najgorzej, gdy to jest kij niestabilne, my potem chodzimy. Bo podłoga jest bardzo nierówna.
Ale to jest beton.
Kabel od internetu.
Adamie?
Tak.
Przeskocz. Budynek się y, łączy tutaj w tym miejscu.
Ja pierdzielę. Pióra. Ja pierdzielę, ja strach po tym chodzić, nie?
Człowieku.
To i mówię, to to strasznie wygląda. Tylko w jakim to jest stanie budowlanym. O, kolejna klatka schodowa.
Jesteśmy aktualnie na parterze.
Ogólnie na tym urbexie będę bardzo mało gadał.
A tam cicho w ogóle bądź.
Zatrzymał potem skończę.
Całkowita cisza.
Ja jeszcze w ogóle nie będę odzywał.
Tam szczeka ten pies. Jeszcze jest zamknięty, więc... Jest. Najwyżej Pimpek będzie miał małe utrudnienie. O człowieku.
Pamiętaj, jeśli my na urbexie, jak ktoś na kropkę umarli z debilnego powodu, spadli ze schodów.
Albo w dół.
O.
Chodź w dół.
Hmm?
Chodź na dół.
Można, ale ty idź pierwszy.
Ojcze nasz. Jezus Maria, człowieku. Te schody się ledwo co trzymają. Ej, to jest taka płyta.
Widzę, idź.
Dobra. Załącz reflektor.
Ja się nie Jesteśmy jedynie jakbyśmy sami.
Nic tu nie widać.
No teraz zaczyna się ciemno, ale ja chodzę cały czas z latarką.
Ej, ty gnoju, ej, nie ma takiej opcji. E.
Co?
Jak tu załączać to podświetlenie? Tu nie ma takiej opcji. Nie ma kamery załączonej. Nic, co mi to dało.
Nie, dobra.
Dzięki. No i wyostrzyłeś mnie tylko. Ja nie wierzę. Ej, nie załączyłem latarki, nie? O nie, masakra. Wiesz co jest najgorsze? Idziemy w miejscu. Jesteśmy w miejscu, gdzie chodzi ten pies.
No.
Ja bym stąd poszedł bardziej na górę, wiesz?
Gorzej, gdy my na niego trafimy. Gorzej, gdy on tam stoi.
Co?
Nie wiem co to, ale to wygląda jakby pies patrzył się za rogu.
Adam?
Nie?
Pies umilkł.
Co?
Pies ucichł.
Idziemy stąd?
Pies ucichł.
Hmm?
Pies ucichł. Dawaj na górę. Na górę. Stój.
Teraz sobie tylko dziury to się założyłem.
Czekaj, ja idę pierwszy. Czekaj, stój. Powoli.
Tutaj wiesz, właśnie chodzi tam ci pies się.
Zamknij się. O, ja powiem wejście. O cholera. O, ludzie na chwilę nie zacznij nagrania. Cholera jasna.
Co?
Patrz na bramę. Ona była zamknięta, nie? Chuja. Dobra, ewakuacja. Adam. Powoli. Oświecaj. Dobra, w razie gdy się spotkałem z ochroniarzem, przerywam nagranie i pamiętajcie cały ten do zakończenia z innych materiałów. Bądź psem. Cholera jasna. Wyjście. Pies ucichł, kurwa, to jest ten minus. Stój.
Ja pierdolę.
Aha. Powiem wam, że no tego się kurwa nie spodziewałem. Ale mi ręka drży. Cio.
Też się tego nie spodziewałem.
Ktoś jest w budynku. Ktoś jest w budynku. Tam.
Słyszę. Szpital.
Dobra. Ludziska, pamiętajcie, ten materiał będzie no nie zajebisty, nie? Siemaneczko. Adam, żegnasz się?
Tak, cześć.
Siema.